Siatkarze z Wrocławia zwyciężyli w szóstym turnieju piłki siatkowej o Puchar Starosty Ostrzeszowskiego, który odbył się w niedzielę 3 marca w Ostrzeszowie. Do rywalizacji przystąpiło 12 zespołów. Organizatorem wydarzenia były Tarpany Ostrzeszów na czele z Dawidem Zatką.
Już od 2017 roku, bo z przerwą covidową organizujemy tenże turniej. Turniej dla drużyn amatorskich, ale także dla drużyn ligowych, trzecioligowych. Skąd pomysł? Myślę, że chęć zrobienia czegoś sportowego związanego z siatkówką właśnie w Ostrzeszowie.
Poziom jest jak zwykle, zwykle wysoki. Organizator zaprasza zazwyczaj topowe zespoły, które obecnie obracają się w regionalnej siatkówce, oczywiście amatorskiej. Jak zwykle pozytywna atmosfera na trybunach, w porządku sędziowanie, ewentualne negatywne emocje są przenoszone właśnie na arbitrów, dzięki czemu między zespołami jest dobra atmosfera.
Rywalizacja trwała praktycznie cały dzień. Do Ostrzeszowa przyjechały zespoły m.in. z Krotoszyna, Kępna czy Żyrardowa. Warto dodać, że bardzo chętnie na zaproszenie organizatorów odpowiedzieli siatkarze z Wrocławia, skąd przyjechały aż 4 drużyny. Nie zabrakło też reprezentantów z powiatu ostrzeszowskiego.
Od godziny 9 graliśmy mecze grupowe. Później przeszliśmy do systemu pucharowego. Zaczęliśmy od ćwierćfinałów, półfinałów, które właśnie startują i finał, który wyłoni nam zwycięzcę szóstego turnieju piłki siatkowej o Puchar Starosty Ostrzeszowskiego. Tarpany Ostrzeszów w tym roku pożegnały się po ćwierćfinale. Drużyna z Kępna pokonała nas w meczu 1-2.
Niedosyt w zespole Tarpanów pozostał, ale drużyna i tak może chwalić się dużymi sukcesami.
Gramy w bardzo wielu turniejach w sezonie halowym. Jeździmy po turniejach tam, gdzie się da. Byliśmy w tamtym roku w Karpaczu, zajęliśmy szóste miejsce na międzynarodowym turnieju piłki siatkowej Milanos Cup, wygrywamy turnieje w Oleśnicy, wygrywamy turnieje w Poznaniu, wygrywamy turnieje w Wrocławiu. Jeździmy tam, gdzie się da, tam, gdzie jest miejsce, tam, gdzie nas zaproszą.
Ostrzeszowski zespół cieszy się dużą sympatią wśród innych siatkarskich drużyn.
Banda uśmiechniętych rzezimieszków, którzy cieszą się pozytywną energią z tego sportu i oby tak dalej.
Niedzielne wydarzenie było prawdziwą gratką dla miłośników siatkówki. Po kilku godzinach emocjonującego grania udało się wyłonić najlepszych. Pierwsze miejsce zdobyła drużyna Trust Mates z Wrocławia, która pokonała w finale rywali z Wojbud Jaskółki. Na trzecim uplasowali się Czarni Kępno, zostawiając w tyle zawodników z Adrenaliny Wrocław.